To jest takie strasznie dziwne uczucie, no bo z drugiej strony wsiadasz i patrzysz, otwierasz, no patrzysz na samochód. Po prostu auto, nie? A z drugiej strony no tutaj siedział Tupac. Mało tego, on tu zginął. Zapach starego BMW. Totalnie. Kawał historii.
To jak ty jesteś Tupac, to ja jestem Suge.
Wsiadasz?
Siadam. History in the making.
Bracia Collins w aucie, w którym zamordowano Tupaka. A w ogóle tak już jakby abstrahując od tego, to auto jest, kurde, jak na tamte czasy bardzo dobrze wyposażone już. Nie? Wiadomo, że jeszcze kaseciak, ale ekrany, kurde, monitory.
Tempomat, pełna elektryka, tylnie siedzenia elektrycznie wysuwane, podgrzewane, oczywiście razem też z przednimi.